Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś o jednym z najbardziej drażliwych tematów, a zarazem kontrowersyjnych w dietetyce, czyli o pieczywie. Dziś zarówno o pieczywie w odżywianiu, jak i pieczywie w redukcji. Myślę, że napięcie wokół pieczywa w planach dietetycznych narosło wraz z modą na diety eliminacyjne w odchudzaniu. Oczywiście zgadzam się z założeniami takich diet, jednak zawsze powtarzam, że jeśli coś z diety usuwamy, należy poszukać czegoś w zamian. A wracając do chleba, to nasz ulubiony polski produkt, obecny w każdym domu, od którego jesteśmy silnie uzależnieni tak fizjologicznie, jak i tradycją. Ale na szczęście chleb jest jak najbardziej dopuszczalny na diecie, także redukcyjnej, a dobrej jakości chleb jest wręcz rekomendowany, gdyż zawiera błonnik, witaminy z grupy B, a także składniki mineralne jak magnez, żelazo i miedź. Pieczywo samo w sobie nie powoduje przyrostu masy ciała. Przypominam, że wzrost masy ciała jest zależny od liczby spożywanych kalorii, a nie jedzenia konkretnych produktów. Niemniej jednak warto mieć świadomość, które rodzaje wypieków będą lepszym wyborem na diecie. Warto pamiętać, że do wypieku chleba używane są bowiem różne mąki, jak pszenna, orkiszowa i żytnia. Użycie danej mąki wpływa na smak, konsystencję, ale i wartości odżywcze pieczywa. Różnice kaloryczne w takich chlebach są niewielkie, jednak różna będzie ich strawność, obfitość w składniki odżywcze oraz reakcja organizmu po ich spożyciu, jak choćby dłuższe uczucie sytości czy większy wyrzut insuliny. I mając to na względzie, najlepiej wypadają w diecie chleby orkiszowe oraz żytnie. Dla osób średnio radzących sobie ze zmianą smaku z białej bułki na ciemne pieczywo, polecam pieczywo mieszane z dodatkiem żytniej, orkiszowej lub gryczanej mąki, co będzie dobrym początkiem do dalszych zmian. Osobiście bardzo lubię chleby z mąk naturalnie bezglutenowych, jak z mąki ryżowej, quinoa czy jaglanej. Wspominam o takiej opcji dlatego, że znajdą się dziś wśród słuchaczy osoby, które będą chciały lub musiały ograniczać gluten. Mamy przecież dziś wiele przypadków celiakii, alergii na gluten, ale i częsta jest nieceliakalna nadwrażliwość na gluten. Stąd skorzystanie z pełnowartościowych mąk naturalnie bezglutenowych w wypiekach to idealne rozwiązanie. W domu piekąc samemu pieczywo warto jeszcze pamiętać, by wybierać mąki jak najmniej oczyszczone. Powinno nam się to kojarzyć z wysokim numerem na opakowaniu mąki, zdecydowanie wyższym niż 600, 700 czy 800. Mąka taka będzie bogatsza w substancje mineralne jak żelazo, fosfor, wapń, magnez, cynk oraz selen. Z kolei wybierając pieczywo w sklepie, warto wiedzieć, że może ono zostać upieczone z użyciem drożdżowego zaczynu lub zakwasu. Dodatek drożdży do pieczywa zwiększa zawartość wszystkich witamin z grupy B z wyjątkiem witaminy B12. Zastosowanie zakwasu z kolei ułatwia przyswajanie składników mineralnych zawartych w pieczywie żelaza, wapnia, magnezu, cynku i selenu. Chleby na zakwasie mają również wyższą zawartość beta-glukanów, które obniżają poziom cholesterolu we krwi i mają korzystny wpływ na mikrobiotę jelit. Bazą pieczywa powinna być mąka, woda, drożdże lub zakwas oraz sól kuchenna. Opcjonalnie mogą pojawić się pestki, nasiona, orzechy, dodatek płatków zbożowych, np. owsianych.
Wszystkie inne dodatki z kolei będą zapychaczami, tak jak na przykład oleje roślinne, skrobia, słód jęczmienny, sok winogronowy, melasa, cukier trzcinowy, karmel, miód i inne syropy. Warto więc czytać składy przed kupnem pieczywa, bo to są te elementy, po których będziemy szybko przybierać masę ciała. Podsumowując, dobrej jakości pieczywo nie jest szkodliwe, nie tuczy i nie utrudnia utraty zbędnych kilogramów. Dla osób dobrze tolerujących może stanowić podstawowy element naszej codziennej diety i jego wybór powinien być podyktowany przede wszystkim naszym stanem zdrowia, celem sylwetkowym i osobistymi preferencjami smakowymi.